No siemanko, szanowanko, z tej strony Tami. Moi drodzy, pamiętacie, jak sobie graliśmy w Skip School? Tam, gdzie musieliśmy uciekać przed szkołą, albo... No, znaczy na wagary, wiecie, o co chodzi? Albo na przykład DOP, Delete One Part. Ja, to nie jest to samo, ale podobne. Hidden My Game by Mom, New Episode 4 Added. Dobra, lecimy z epizodem pierwszym. Press Start. Dobra, z czym my teraz tutaj mamy do czynienia? To jest w ogóle, wiecie jak, japońska gierka, która też się na tym wzoruje, co Skip School, albo raczej Skip School się wzorował na tym, okej.
とりゃさあ
Okej, on tutaj gra na Switchu i next day mama się zdenerwowała, ponieważ ukryła mu Nintendo 3DS-a. Widzicie? It's gone! Nie ma! Naj!
ない
Naj! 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 Widzicie? Nie ma, nie ma tego po prostu nigdzie.
ゲーム がない。
Gemu ga nai!
ママにゲーム隠された。
<laughs> Mama mi ukryła! Teraz powiedzieli po japońsku. Mama mi ukryła konsolę! Dobra, ciśniemy dalej. I teraz tak, mamy 30 leveli, select stage, ok, pierwszy. Ok, day one. Musimy poszukać naszej konsoli. Dobra, czy ona będzie tu? Nie ma jej tu. Tu jakieś książki musimy porozwalać. Jest. Clear! Widzicie? Musimy tak znaleźć naszą konsolę. Dobra, day two. Gdzie teraz jest? Mama?
ママ
Mama! <laughs> Mama! Czyli nie możemy odkryć mamy. Okej, dobra. Więc wydaje mi się, zatem... Tu jest! A nie mogę tutaj podskoczyć. Dobra, więc muszę teraz znaleźć coś takiego. Muszę to tutaj podłożyć i dopiero teraz sobie to po prostu weźmiemy. Mimo że mama stoi obok, to i tak <laughs> pozwoliła nam znaleźć tą konsolę i sobie dalej na niej grać. Dobra, co my... Tu chyba będzie, nie? Tylko muszę to odsunąć chyba, tak mi się wydaje, co nie? Tu nic nie ma, dobra. Potrzebuję miotełkę i mama tu jest! Widzicie, jak się ukrywa? Dobra, bierzemy to i wyciągamy naszą konsolę Nintendo 3DS-a, spoko. Mamy to! Tu jest w ogóle 4 epizody są chyba tej gierki, więc jeżeli chcecie jej więcej, zostawcie koniecznie 1000 łapeczek w górę i pociśniemy sobie więcej. Okej, mama się tu ukrywa. <laughs> Mama! Oh my god. Okej, dobra, game over, ciśniemy dalej. Day 4. Ciśniemy dalej, ponieważ muszę teraz to wziąć, mu to tutaj wsadzić i wtedy bierzemy sobie naszą konsolę. Fajnie w ogóle, że ktoś ma aligatory w domu, to jest bardzo ciekawa sytuacja. Okej, day 5. O Jezus. O Jezus, to nie jest to, co tygryski lubią najbardziej. Musimy pocisnąć dalej, okej. I teraz tak, mama się ukrywa za... Mama! <laughs> Mama się ukrywa za lamp. O, mamy... Got an item? Co? Złote do tego? A, i ona mi oddała moją konsolę. Aha, bo to jakaś bogini była, bogini Nintendo 3DS-a, dobra. Co teraz tutaj mamy? Tu jest jakiś repertuar. Mamusiu, nie widać cię w ogóle. Mamusiu, jesteś bardzo niewidzialna. Mucha? Bzzz, on przewróci ich chyba tutaj wszystkich, tak mi się wydaje, widzicie? Dobra, i jest nasza konsola, spoko. Widzieliście? Bo oni po prostu blokowali wejście do naszej konsoli, żebyśmy my tego nie zdobyli. Okej. Widzę rowerzyści. The game is 1 hour a day. Co?
Nie wiem, ale chyba będziemy mogli tego tutaj użyć na te rowerki. Tak czy nie? Nie. To odkręcić? Aha, dobra. Mamy co? Aha, i teraz musimy tu... Okej, spoko.
いて。
O nie! O Jezu, sam w to wdepnąłem, więc musimy to jeszcze... Wiecie jak, no musimy to jeszcze podnieść z ziemi. Okej, czyli to się robi tak jakby coraz to cięższe. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Zbieramy teraz to, okej. I teraz muszę podejść i mamy naszą kochaną konsolę. Okej, musimy uważać, że jak coś zrobimy, to musimy wiedzieć jak. Albo to podnieść, albo coś z tym zrobić. Okej. Jest czerwone, więc musimy poczekać na zielone. Fajnie w ogóle, że motorki jeżdżą u nas po domu. Save. Okej. Szybko szukamy, dobra. Bo tu już zaczyna znowu mrugać, więc muszę znowu tutaj nacisnąć. I jest nasza konsola. Spoko, udało nam się. Bardzo proste to jest na razie. Ale dobra, day 9. Mama będzie w lodówce. Nie. Ryba? Okej. W zamrażalniku? Nie. Okej. To tutaj, co? Okej, zapałki. Tu. Ryba. Aha, to ona tam była w środku. No to ładnie mama ukryła naszą konsolę. Gdzie jest moja konsola Nintendo 3DS? Dobra, mamy to. Jabłko, marchewka. Nie wiem, co ten słon będzie chciał, ale wydaje mi się, że jabłko chyba. Marchewka. To. I papier? O Jezus. O Jezus, ja to miałem wytrzeć przecież po tej kupce od niego. Aha, to ja nie wiedziałem. Dobra, ciśniemy jeszcze raz. Raz, dwa i trzy. Okej, jabłuszko, marchewka i to. Bierzemy teraz papier i musimy to wytrzeć. Wow, dobra, i mamy. No fajnie, że takim papierem wytarliśmy taką gnojówę, nie? Dobra, 10. dzień. 11 w sumie. O nie! Oh my god! O Jezus.
ママ。
Mama.
きしょう。
To miało chyba wybuchnąć, tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. Może tutaj po prostu trzeba poczekać teraz, co? Żeby sceny nie było. Widzicie, teraz to wszystko wybuchnie, tylko żeby nie było tak, że ja też coś dostanę, nie? Pato. Pato. Aha. Widzieliście, jak oni nas w konia zrobili? Ciśniemy dalej. Day 12. On chce chyba wody. Proszę bardzo. Mama się ukrywa za tym krzakiem, w ogóle tego nie widać. Jeszcze? Aha, i on może pójdzie siusiu, tak mi się wydaje. Drugi raz dostał, trzeci raz. On będzie na tym siedzieć, mi się wydaje. O, zmorzyło go, widzicie? Zmorzyło go siusianie. I konsola będzie tutaj pod spodem, widzicie? Ja wiedziałem, że on będzie na tej konsoli siedział. Dobra, ciśniemy dalej. Day 13. Medytuję teraz tutaj. Ubieramy mu to, tą maskę.
Aha, nie mogę mu tego ubrać, bo on wtedy myślał, że jest Jasonem. Tym Jasonem, co wczoraj miałem taką koszulkę z Jasonem ubraną, pamiętacie to? Dobra. To się staje coraz to cięższe, bo znowu tutaj mamy do wyboru, co nie? A ja jestem kiepski w wyborach, ponieważ jak graliśmy w Stickmana, no to przecież tutaj cały czas coś źle robiłem, co nie? Dobra, to nie. Tutaj nie. Medalik. Może mu damy medalik? I co dalej? Okej, zaczął lewitować i dopiero teraz bierzemy tą konsolę, okej. Next, idziemy dalej, day 14. Mama tu będzie? Mama tu będzie? Nie ma mamy, okej. Mama! Mama, tu widzę jest konsola. Co? Portfel? Portfel! Oh my god, no przecież złodziejem jesteśmy i policja do nas przyszła, dobra.
ママ。
Mama!
チキショー。
<laughs> Mama! Okej, dobra, może ja będę musiał jakoś uciec. A tu jest jakiś patyk, dobra, i aha, i teraz możemy sobie po prostu wyciągnąć tą konsolę, no tak. Bo tu był portfel i od razu policja, a tu był patyczek, co nie? No dobra, day 15. Pełno kamieni potrzebujemy pewnie na bank, na milion procent. Raz, dwa. Okej. Trzy. Mama!
ママ。
<laughs>
チキショー。
Mama! O nie, co się teraz stało? 15 level. Mama! Ja nie wiedziałem, że mama się tam będzie ukrywać. O Jezus, no dobra, no ale to co tutaj może tutaj gdzieś pod którymś z tym będzie, co nie? Tu może będzie. Nie? No to jeszcze raz, okej. Jest konsola, ja wiedziałem, że ona tutaj będzie pod tymi kamieniami. Dobra, ciśniemy dalej. Bardzo podstępna jest ta gierka, muszę wam powiedzieć. Okej. Ale to ja teraz nie przyglądałem się, ale wydaje mi się, że po lewej stronie.
違ったか。チ キ ショー。
Nie, to nie to. Jeszcze raz, patrzcie jeszcze raz. Bo ja nie patrzyłem. Jest na środku. Na środku jest. Nie! No jak to nie? Jest na środku, nie? I patrzcie teraz to. Prawo, lewo, środek, prawo, środek. No musi być na środku! No tu jest. Ja wiedziałem, że będzie miał pod kapeluszem. Aha. O, bo to było takie coś. Okej, dobra. Ciśniemy dalej. Level 17. Wydaje mi się, że pierwszy epizod sobie przejdziemy na jednym odcinku. Jabłuszko. Jabłuszko dajemy tu. Okej. I bierzemy szybko konsolę.
やはり
<laughs> Żyrafa w domu. Oh my god, co tu jest zaś grane? O jest!
お前だったのか。チキショー。
O jest! Jeszcze raz, dobra. Bo on się przesuwa chyba, widzicie? I teraz, pa. Zamykaj. Jest i konsola. Ale musimy poczekać, aż on znowu przejdzie tam i widzicie, tu jest jeszcze wąż, więc tutaj mamy konsolę, spoko. Udało się przejść, okej, level 19. Co?
O, mama! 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 Mamusiu kochana! Ja wiem, co tutaj trzeba zrobić chyba. Zgasić światło. Nie mogę się O. Co? Znalazłem konsolę? <laughs> Piłeczka. Jajko? Proszę bardzo. O Jezus! To jednak nie było to, bo to było jajeczko. Okej. Aha, czy ja mogę zrobić... O Jezus! Co za... Ale tam chyba jest konsola, tak mi się wydaje, co nie? No spójrzcie teraz to po prostu. Tu! Co to? Portfel? Aha, policja teraz Aha. <laughs> Policja. You can see the hint from the stage menu. Nie, dziękuję, napij się tam swojej wody. Okej. Robimy tak, pyk, pyk, otwieramy okno. Tu jest ta piłeczka, dajemy mu tutaj, on uderza, pyk. Poleciało, okej, na zewnątrz, tu i konsola do wygrania była? Czy jak? O, ja mamy konsolę, aha. To tak trzeba było zrobić, dobra. Next, idziemy dalej, day 21, uda się przejść chyba wszystko. O Jezus, nasza siora chyba. Okej, bierzemy to. Wkładamy tu. 3, 4. Ty, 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 ty. No i co dalej? Bo tu jest portfel. A tu... O! Mama! <laughs> Game over? Dlaczego? Aha, może musimy zrobić tak, patrzcie. Płyta. Wsadzamy płytę. 1, 1, 2, 3, 4. Bierzemy konsolę, szybko. No szybko, otwieraj to. A nie miałem... Aha. A nie, no mamy, spoko, bo mieliśmy tam chyba czas, aż mama by przyszła, okej. Day 22. O Jezus, lewo, środek, prawo, środek. Środek? Ale ja widziałem, że tam u góry coś pokazywało nam, że jest ta konsola, co nie? Patrzcie, no. Aha, no przecież tutaj po prostu była ta konsola, aha. <laughs> Day 23. Okej. Co? Kto to jest? Co? Co? Co ty chcesz ode mnie? O, tu, a tu jest wykrywacz metalu, to jest, aha! Mama! O, tu jest, widzicie, tu. Tutaj jest, aha, dobra, mamy konsolę naszą, bo mama to tak sprytnie ukryła, okej. Day 24. Lodówka, jajko. Pizza. Pizza. Pizza zrobiona, got an item. Proszę bardzo, czy panu to będzie smakować? Miam, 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 miam. Jajko?
O nie! Mamy to. Okej, spoko. Next. Dwayne, 2, 4, 5. Mamusiu kochana! Co? Co? 0, 3. A mamy tutaj różnicę chyba teraz znaleźć, co nie? Tu jest pierwsza różnica. Skarpetki. I... O Jezus, mama! A tutaj coś było! Aha, ale... To co tu się zmieniło? Aha, bo tutaj były kwadraciki, no przecież ja tego nie widziałem, okej. Mamy to, moi drodzy, ciśniemy dalej. Dwayne, 6. Mom again, again, mom again game, mom again game. Okej. Okej. O Jezus, co teraz się dzieje? What? Again? Znak zapytania? A co to jest? To jest... O Jezus. Aha, tutaj musieliśmy to rozwalić tym i mamy żółte, no dobra, mamy to. Game, w końcu, oh my god, dobra, mamy game. I co, ktoś mi to przyniesie? Nie, po prostu to otrzymałem. Okej, next. Ciśniemy dalej. Day 27. Woda? Co? Okej. Chyba coś źle zrobiliśmy. Oh my god, co ja mam tyle tych... A ta co tutaj robi? Ona się tutaj cieszy. No i co teraz? Może olej nie? Może to ziemniak? Okej, mamy frytki. Mamusiu, proszę frytki. Aha. I woda? Może lód? Może olej? Olej? O Jezus, zaczęło się to kopcić jeszcze bardziej. Ale zrobiliśmy jej frytki, no i co dalej? Mamy jakieś pillow jeszcze teraz zdobyłem, może to trzeba tak zrobić, okej. Aha, czyli ona się teraz cieszy z tego powodu. No dobra, mamy to. Mamy to, okej, nie wiedziałem, że tą poduszkę możemy sobie wziąć. Okej, i co teraz? Mamy jakieś kulę Dragon Balla naprawdę. Jedna, druga. Tu jest trzecia. Nie umiem tam dostać. Co to? Ryżownica. O, mama wyszła z pojemnika do robienia ryżu. Mamy kolejną kulę. Jeszcze full head, dobra. Tu sobie wyciągniemy kolejną kulę, dobra. Tyk, tyk. Okej, jeszcze jedna kula, pyk i pyk. I mamy wszystkie kule chyba, tak? Czy...
O, coś, o nie. A tu jeszcze jest jedna, dobra, spoko, nie widziałem jej. Jeszcze jedna? Dobra, aha, bo ja tutaj sobie kliknąłem po prostu w menu i tutaj było do wyboru get hint, albo jeszcze tutaj była smocza kula. I ona tutaj była, aha.
いでよ、サーモン。
Dobra, teraz to ma... Co? O co chodzi? Ja nie wiedziałem, że w menu będzie taka smocza kula. Dobra, day 29. Bardzo proste niby, ale nie umiem dosięgnąć. Nie chcę otwierać... Aha, ten tutaj coś ma. Proszę bardzo. Pyk. Pan. O Jezus, mama!
チキショー。
Mama, no dlaczego mama tutaj przyszła? A może ja muszę jakoś zabarykadować te drzwi? Patrzcie, bierzemy to. Piłka, tu. Barykadujemy drzwi, rzucamy w... Okej, dobra, i mamy tą konsolę, więc tak to musieliśmy zrobić. Okej. Ostatni dzień, dzień 30. 31, 50, setny, 200, tysięczny dzień. Oh my god, <laughs> jaki grubas! O Jezus Maria. Okej. Game over? On wygląda jak ja. Pyk. Aha, musimy wyjść do prawdziwego świata. Mama! Mama! Mamo. A tutaj mamy już nie ma, czy co? A, czyli uzależnienie mi minęło. Okej, po kilku latach mi... Co? Escape the room success.
めでとう。
Aha, czyli że to jest taka gierka, że wiecie jak, że za dużo graliśmy i tak dalej. Dobra, jeżeli chcecie epizod drugi, trzeci, czwarty, zostawcie koniecznie 1000 łapeczek w górę, lista wspierających dziękuję, komentarze dnia dziękuję i subskrybujcie koniecznie moje wszystkie kanały po więcej, abyście nie przepasili takich filmów jak ten. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Na razie, dzięki, cześć!